Siema, Mexicano TV otwiera wam drzwi w środę dzień, w którym nie pękło niebo, ale za to <laughs> pękł Krzysiek. <laughs> I niestety nie będziemy dzisiaj z Krzysztofem nagrywać, ale zamiast za to zaproszę was na lajta. Dzisiaj o 17 pogadamy o tej całej sytuacji, pewnie o tej Monice. Mam nadzieję, że dzisiaj będę rozmawiał z człowiekiem, który właśnie z Moniką mieszkał, bo być może będzie miał coś ciekawego do powiedzenia. I wtedy skonfrontujemy te dwie strony, kto co mówi i na ile gdzie jest prawda. Pewnie prawda stoi po środku, bo pewnie każdy z tych osób będzie broniło swojego zdania i swojej racji. Tak zazwyczaj bywa. Więc prawda będzie leżała po środku. Najprawdopodobniej, słuchajcie, dlaczego z Krzyśkiem dzisiaj nie nagrywam? No Krzysiek wstał i nie był w dobrym humorze, a ja nie mam zamiaru też słuchać jego wyrzutów w stronę moją. Więc stwierdziliśmy, porozmawialiśmy i daliśmy sobie dzisiaj dzień wolny od nagrywania. Krzysiek niech się zajmie czym chce, pisaniem donosów, czymkolwiek, cokolwiek, jak chce, a ja zajmę się swoimi sprawami, czyli muszę jechać do skarbówki, żeby mi takowy hejterzy, pozdrawiam serdecznie, nie pocisnęli, <laughs> więc szykujcie kartki, długopisy, będziecie mogli pisać donosów w bród za tamten rok. Proszę bardzo, nie przeszkadzam, marnujcie swój czas, ja mam zamiar się rozliczyć, co też uczynię, bo dzisiaj nawet rozmawiałem z panem od skarbówki, też również pozdrawiam. Także luzik, muszę też, słuchajcie, wyciąg z banku załatwić, więc też się muszę ruszyć dupę i pozałatwić swoje sprawy przy okazji jeszcze w międzyczasie w biegu fryzjery, bla, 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 bla. No i słuchajcie, no co dzisiaj na kanale? No jak się uda, to tak jak mówiłem, będzie być może rozmowa z tym człowiekiem, który mieszkał u Moniki, o której tam była cała afera. Być może będzie Mario, się okaże, zależy, czy się do niego dodzwonię. Wiecie, to też <clears throat> ten kanał jest trochę nieprzewidywalny. Ja wiecie, ja niby nad nim panuję, ale nie do końca, bo ja nigdy nie wiem, co będzie na tym kanale i co wrzucę, chociaż to jest właściwie mój kanał, ale ja sam nie wiem, co na nim będzie dzisiaj. Bo być może będzie Mario, a być może będzie parodia z tym oto Murzynem, którego zakupiłem. Dlaczego Murzyn? No cóż, potraktujmy sprawę Majora jak takiego Murzyna. Ja chciałem kupić strusia, ale strusia nie było, więc będzie Murzyn. Myślę, że to będzie taka parodia trochę na wesoło, ale tak nie do końca. Myślę, że mi się uda, ale też nie obiecuję, że na pewno ją zrobię. Zobaczę, ile czasu mi zajmie nagrywanie, bo jeżeli spotkam się z Mario, to prawdopodobnie nie zrobię parodii, bo będę robił lajta. Patrzcie, jak pozdrawia. To nie ja go ruszam, zobaczcie. Moje ręce nie pracują.
Nawet bark widać, że nie pracuje. <laughs> Żartuję. No więc tak to będzie. Tutaj muszę pozdrowić, słuchajcie, Rogala i Cyca. Cyca. Cyce, takie cyce. Jak dwie matryce. <clears throat> Cyca, bo się pomyliłem, sorry Cyc. <clears throat> Pomyliłem się, więc pozdrawiam teraz już prawidłowo Rogala i Cyca z Biłgoraja. No i słuchajcie, otrzymałem fajny, bardzo fajny telefon od pana, no, z Siedlec bodajże, być może się mylę, bo nie zapisałem, który prosił mnie o 3 kalendarze, ponieważ chce wystawić na aukcji, która ma pomóc ponoć jakiemuś dziecku, które jest na coś chore. I słuchajcie, ja pomyślałem, wiecie co, że może, kurde, bo on powiedział, że on zapłaci za te kalendarze i tak dalej. Ja pomyślałem, jeżeli będziesz oglądał, to wiesz co, może ty za te kalendarze nie płać, zapłać tylko za przesyłkę, ja ci je prześlę darmo i tyle. Tak myślę, będzie najlepiej. Te 3 sztuki prześlę ci darmo, to znaczy nie wiem, ile chcesz wystawić, ale sztukę czy tam dwie, jeżeli chcesz wystawić, jeden pewnie dla siebie, to prześlę ci po prostu. Nie płać za te kalendarze, bo myślę, ja chętnie się też do tego dołożę, jeżeli <clears throat> faktycznie zbierasz na te chore dziecko i tak dalej, myślę, że to jest <clears throat> dobry cel, tak bym powiedział. Chciałbym to jeszcze sprawdzić, tylko nie wiem jak, no ale myślę, że jeżeli jest to prawda, to chętnie ci wyślę te po prostu kalendarze za darmo, nie? Oczywiście nie wysyłajcie mi teraz <laughs> i nie dzwońcie, że każdy teraz zbiera na coś, na jakiś zbożny cel. Boży, przepraszam, bo tak to nie będzie, nie? Ale myślę, że ten człowiek jest na tyle wiarygodny, że chyba nie kłamie, nie oszukuje, więc prawdopodobnie wyślę mu te kalendarze za darmo. Jeżeli oglądasz, to się pewnie ze mną skontaktujesz. Więc to na kanale, tak jak już mówiłem, może będzie Mario, może będzie rozmowa z tym człowiekiem, który mieszka u Moniki, a może będzie parodia. Zawsze coś się wrzuci. W każdym razie, słuchajcie, krótko i na temat, bo nie chce mi się gadać. A mam nadzieję, że wam się podobał film z wyprawy do kebabowni, jakże zacnej i dobrej. To, że ja ją polecam, to nie znaczy, że oni mi zapłacili, pamiętajcie. Ja polecam ją, bo mi smakował ten hamburger. Naprawdę mięso pierwsza klasa. Polecam każdemu z Białegostoku tam podskoczyć, jeżeli będzie miał gdzieś blisko, będzie w tych rejonach, to chętnie niech spróbuje, a warto, mówię, warto za taką cenę kupić. Więc myślę, że jak się spodobały wam takie filmy, a myślę, że tak, z wyprawy z Krzysztofem do kebabowni, to myślę, że będziemy organizować takie wyprawy w miarę możliwości częściej. Częściej niestety trzeba będzie mu kupować jedzenie, no bo Krzysiek jest królem, on nie płaci. Ale za to, że ja płacę, to za to ja nagrywam, tak jak słyszeliście na filmie w kebabowni. Więc cóż mogę powiedzieć na koniec. Pozdrawiam was serdecznie. Meksykano jest jeden. Kalendarze już podochodziły do niektórych osób i bardzo dobrze, bo mówię, wysyłam zawsze taki kwitek.
Jeżeli będę komuś wysyłał zdjęcie, taki kwitek wypełniony z pieczątką, czyli z datą wysłania. Tu macie też numer przesyłki, gdzie będziecie mogli sprawdzić, gdzie ta przesyłka się znajduje, żeby takowe kalendarze nie zginęły. I tak jak mówiłem, po 20 stycznia dopiero będę miał kalendarze, ponieważ no, drukarnia, no, ja nie mam tam jakichś priorytetów i tak dalej, i znajomości. I drukarnia po prostu dopiero na 20 może kalendarze przygotować. Więc myślę, że po 20 będę wysyłał resztę kalendarzy i mówię wam, zdrukowałem wszystkie na razie wpłaty do tej pory, które się odbyły, wszyściuteńkie, i gwarantuję, że każdy kalendarz zostanie wysłany. Także jeszcze raz, Mexicano 1, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, zapraszam dziś na lajta i może na jakieś fajne wiadomości, może coś wymyślimy. No, skoro zainwestowałem